Albo ty nie.
Quel de mytho.
Jest. Od
Z prawej strony.
A to kurde menda.
Откуда? Откуда?
Z prawej wiecie
No nie.
na nas.
To kurwa szedł. No.
Putain.
To się tak łatwo podejść, jak tu giga biega i ściąga
Прямо, прямо. В доме.
Mhm.
Ja ich tam ściągam cały czas. Nie mogą podbiec.
Mhm. No dobra. To jest czysto. To jest clear. Można tu wejść? Można.
Dobra.
Wypierdalać. Dobra, zdobywam. Przejmować.
Kurwa. Cholera, no i O kurde, jakiś skoku. Giga tam tłucze wszystkich jak leci. No właśnie, no właśnie. Ty mnie słyszysz, jak ja naciskam guzika? Cały czas gadam. Ale teraz mnie nic nie słyszę. Tylko jak wciśniesz guzik, więc nie
Weź sobie tego. Włącz sobie to. O. Także masz wyłączone to.
Dobra, już teraz włączyłem. Dobra, trzeba im
Ah putain.
transmisję
Joli.
Kurwa, no.
Joli, joli, joli.
Brawo.
Ale się wbiłem. Kusi, żeby snajperkę wziąć, kurde.
Kurczę, człowiek się przyzwyczai grać bez synów. Na ostatnim ciężko już później się przestawić na bez.
No to na pewno. Dobra, idziemy, idziemy. Przejęli to gówno. O, tu teraz. Będzie dobrze. Kurwa.
Przejmujcie, przejmujcie. A składka tu na górze.
Idzie dołem. <clears throat> Nigdy. Ona nie słyszy nawet mnie.
Incoming. Они приходят.
Kurde, raz go trafiłem, raz go trafiłem.
Hijet na górze to.
Za ścianą jest, za ścianą.
Ty, czemu nie mogę strzelać?
Snajper jest na górze, na tym, nie wiem, jakim takim balkonie. To jest? Snajper na balkonie. Tam, gdzie był poprzedni punkt.
Bo ja kurde strzelałem i ktoś nie chciał strzelać, mimo że przeładowany. Chyba bateria mi padają.
Parapolitę pierdzielą.
I'm... Ah, putain.
Пиздец. Пиздец! Wiem co.
Tutaj bliad, kurwa. Kurwa, z czego on tam napierdala?
Nie, 2 trafiłem, aha. Mówiłeś o ludziach, ja myślałem, że mówisz o
To jest
Dalej tam jest jeden na dachu, no i dostałem hita, nie wiem skąd.
Kurwa. Kto mi tutaj zafleszował?
Dostałem hita, no.
Dobra, snajper zdjęty. Samurajem jestem. Może ktoś tam na dole zejdzie i trochę pościąga? Znaczy punktów nabije.
Punktów na czym?
No, na punkcie mamy 48.
A to. Próbuję, tylko cały czas tam mnie zabijają właśnie.
Wiesz co, ja jestem tutaj po drugiej stronie, jakbym co, to może cię osłonię, jak będziesz schowany za...
Ja pod mostkiem idę.
Aj, Ensio, kurde, ze snajperką ściągnął mnie na raz.
Jest na górze, co? Dobra. Kur, za dużo jest tutaj ładowanych jest. Tu trzeba jakieś dymy może rzucić, sobie kogoś. Patrzę, czy mam. Kurde, nie widzę już tam. Smoke decoy, granat. Dobra, wziąłem smoki.
O, jest w oknie. Już jest w oknie.
Snajper w domie, pierwszy etage.
Uważaj, bo jest...
No.
O, snajper jest, co tam się... A, tak, tak, snajper, on miał bigel.
Kurwa.
Tak. Ale zrobiłem cholerny świat. Dobra, spróbuję go ściągnąć.
Nie leciałeś.
Zaflankuję ich od lewej, całkowicie. Jak już wcześniej to zrobiłem. Opierdolony, cały czas tam siedzi.
Dobra, teraz mnie wkurwił. Ile snajperkę biorę na niego. Dobra, kurde, ty.
O, okno zabezpieczyć. O, biegnie w plecy.
Giger, Giger! <laughs>
Jest tam snajper cały czas.
Dobra, idę go strącić, więc tam. Zaraz kurwa zrobię z nim porządek. Jak go zobaczę tylko.
Dobra.
On się pochował.
Jakby ktoś mógł, to może mi tu smoka rzucić na mnie. Dobra, ściągnął mnie Daniel.
On еще в доме, в первый этаж. И снайпер. Еще.
Okej.
Ten snajper, widzisz go, Skorpio? Tak, tylko że on lata kurde schowany tam. Ktoś musi ściągnąć Daniela, bo przejmuje.
Nie wystawia się.
Kill fucking sniper, goddammit. On łazi w takich miejscach, kurwa. No dobra, idę próbować go tam wyrybać.
Ten punkt jest cały czas w tym samym miejscu. Dobra, mogę smoki tam rzucić.
Też nie trafiłem, dobra, ale szybko, szybko.
Jeden smoke. I drugi.
Okay, I got him. I got him. I got the sniper.
Okej. Kurwa, kurwa. Pierdalać.
Snajper, snajper.
U góry, wiem.
Wyrzuca te flesze. Mhm. Go. Kurwa. Topór tam siedzi. Dobra, cały czas zabranie biorę.
Idę tam wejść, kurde, do tego lewego okna.
Oni się...
Rozjebać.
Zraszować mi.
Tego, który tam mąci. Pierdolony, słyszał mnie.
Tak, po drabinie chcieli do ciebie wejść, wiesz? Tu ściągnąłem go.
<laughs>
Ten Ensio dobry jest, dobry. Podskoczył ze snajpą i ściągnął.
Ale dawaj! Amunicja. Dawaj, idź. Kurwa, siedzą w tych oknach i wszystkich skręcają stamtąd. Tak, pokitrałem się, W miarę możliwości tagi zbierajcie, to szybciej punktów.
Punktów nazbieramy.
A, zrobił, wchodzi na okno. Giger wchodzi na okno.
Siedzą tu.
Dwóch na oknie.
Snajper w domie. Samo miasto.
iJet siedzi na górze w domku. Ściągłem go. Dostałem... Nic nie widzę.
No dobra. Domek, domek. Dobra, my jesteśmy.
Dobra, my już jesteśmy na lewym domku. Więc mamy przejęte balkony.
Dobra, Maxior tu się kitrał. Jest neutralizacja, okej.
Jebaństwo.
Zbierajcie tagi.
Co? Ej, na spawna nam wszedł typ. Giger jest na spawnie.
Nie na tej mapie w ogóle nie idzie. Chłopak, że na spawna wszedłem. A, come on.
To nie, to nie. Ten Giger jest kurwa dobry. Tak? To wy go znacie.
Idą górą, górą idą. Idę im na spotkanie.
Jak?
Dobra.
Podejdź do niej.
Oh putain, tu déconnes.
No właśnie widzę, że mi to nie działa.
Albo po tej nie.
Kill de mytho. Putain.
Jest.
Czymś robi.
Z prawej strony jest, z prawej strony.
Skorpio się kampi, kurde. <laughs>
Co? Kurwa, nie ma go tam. Tam jest pusto. Możecie wchodzić.
Oj, kurwa, trafił.
Kurwa, jebany. A Ensio to zamiast przejmować, to nie można flankować. Będzie flankował nas od prawej strony, jak tylko patrzysz na mnie. Uważaj. Sukin kot, kurwa. Wziąłem, ale nie można wchodzić. O, to dziad, no. Ty, ja słyszę, co
Ja słyszę, co oni gadają, kurwa.
Bo siedzi obok ciebie gościu, umarł.
Lecie szybko na punkt, 18, kurde. Dobra, koniec.
Mhm. Czyli po trupach tylko. Kurwa. Nie widzę. Chuja.
Ja zabiję po prawej twojej stronie, Macior. O, Macior jest w ogóle. To za farciarz. Kto to jest w ogóle Polakami? To nie dodał do znajomych? Kojarzysz? Co to? Macior, ten jed. Co tam jeszcze Daniel? No i akurat tam. Można teraz dodawać? W tym momencie?
No tak.
Tak, w trakcie gry można sobie dodać. Po to wszedłem, żeby tylko dodać. Tak naprawdę. A, to jesteś ty. No, jesteś.
A friend, dobra, to ja też pododaję. O, faktycznie, kurwa. Maksiora też nie mam. Nie mogę go.
Aha, bo oni już tutaj, tam przejmują punkt. Co na górze jest, nie? Znając życie. Siedzą na górze i tam.
Aha.
Shit. Один человек недалеко от station. В доме, в доме.
Один człowiek, no. Все в порядке, все хорошо. <clears throat> Будет спокойно.
Ktoś neutralizuje, przejmuje? Co tu się dzieje w ogóle? Bo nie wiem, jak nawet tutaj wejść w tym dymie.
Ja dodaję znajomych.
Zabili z punktów, zabrali.
Отличная работа.
Są na górze Ensio.
Balkon.
Oj, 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 no ja już straciłem motywację na tej mapce ogólnie, ale dobra. Znaczy, no nie znam jej strasznie. Ja to mapkę znam, tam spoko, ale tu nie idzie teraz. Dużo miejscówek Przez to moja motywacja spadła.
To wpadła do... No teraz tutaj. W miejscu kijowym, kurwa.
Chłop se zbiera. Guns Antoni.
Nie, нет, это не... <laughs>
Gdzie oni są, że oni tu nie idą, kurwa? Suki syn. Suka, bliat.
Oh putain de merde.
Tutaj gościu biega na dwie giwery.
Ah, qu'est-ce que je vais faire?
Ja, voulez-vous coucher avec moi?
Giger jest na punkcie.
Non, нет. <laughs>
<laughs>
Oh là là.
Nice, nice. Danie jest dobrze.
Dobra, tam iJet jak tutaj, jak komandor jakiś wszystkim tam mówi. Co mają robić? Ładnie. Co? iJet. U góry siedzi. Ja co tam się... O, dostał chedzika, ty kurwa. <laughs> Ale ostro stałem, kurwa tam.
No, zabiłeś na... No.
Merde. Putain, j'aurais pu faire un slide et un kill, quoi.
Dobra, chyba siedzą wszyscy na dole z takim koty przyjmują. Tylko ich nie widzę. U góry siedzi jeden cwaniaczek.
Ah merde, quelle bande de mythos.
Wszyscy są na dole. Znaczy Maksior jest na górze, przynajmniej był przed chwilą, a dwóch widziałem na dole.
Tam trzeba wejść od nich z boku jakoś.
No, musimy tam wejść, inaczej nic nie zrobimy.
Z boku trzeba wejść. Jebać, kurwa. To od lewej strony.
No chyba najlepiej.
Innej opcji.
Oni akurat tam mają spawna, więc mogą nas spotkać.
Ah, j'aurais dû la laisser derrière moi, la putain de grenade, quoi. 4 punkt. 3 punkt.
Kurwa, już tam schodziłem do nich.
Porażenie.
Teren.
I've done everything I could for Mother Russia.